Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności wieczorne. Zaczynamy od dramatu mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej Sokolnia. Mieszkańców, którzy zostali sprzedani wraz ze swoimi mieszkaniami, o czym informowaliśmy w poniedziałkowych aktualnościach. Lokatorzy nie poddają się, teraz czekają na wsparcie odpowiednich instytucji. Sprawą zainteresowała się prokuratura. Po naszej interwencji sytuacji mieszkańców postanowił przyjrzeć się Rzecznik Praw Obywatelskich. Ludzie wciąż wierzą w sprawiedliwość, a jutro w Sądzie Okręgowym w Katowicach ruszy proces w sprawie karnej przeciwko byłym członkom zarządu spółdzielni Sokolnia. Marta Janota.
Opieka nad osiemdziesięciopięcioletnią matką, obowiązki domowe i praca. Oprócz tego wizyty u adwokata, w sądzie i w prokuraturze. Dla Jolanty Rotko stały się codziennością.
Muszę, muszę o to walczyć i niestety, jeżeli bym nie walczyła i poddałabym się, prawdopodobnie dzisiaj mieszkałabym w jakimś czteroizbowym mieszkaniu na węgiel.
Kobietom grozi eksmisja. Mieszkanie Jolanty Rotko i jej matki Eleonory Martynus w zamian za długi spółdzielni zostało przekazane razem z lokatorami mężczyźnie, wobec którego Sokolnia miała mieć zobowiązania.
Dzisiaj już wiem, że w stu procentach, że moje mieszkanie zostało sprzedane na drodze przestępczej. Wierzyciel został zaspokojony w dwa tysiące trzynastym roku, a w dwa tysiące czternastym poddaje nasze mieszkanie razem z nami na licytację. Więc co? No jest to zwykłe wyłudzenie, jest to zwykłe przestępstwo.
Halina Stankiewicz, likwidator spółdzielni Sokolnia, analizując sprawę, dotarła do wielu jej zdaniem podejrzanych dokumentów.
Nakaz zapłaty o sygnaturze dwa tysiące sześćdziesiąt, no on nie istnieje, bo on został w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku skompensowany. Więc skąd egzekucja w dwa tysiące czternastym?
Pytań i niejasności jest bardzo wiele.
Osoba, która zamieszkuje w tym mieszkaniu, mieszka w tym mieszkaniu od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Miała pierwszeństwo w nabyciu tego mieszkania, no raz, a po drugie, no mieszkanie zostało zlicytowane w zasadzie nie wiadomo dlaczego.
Podobne problemy ma przyszło sto pięćdziesiąt rodzin zajmujących od lat mieszkania Sokolni na terenie Sosnowca. Lokatorzy czują się bezradni, bo do drzwi ciągle puka komornik. Ich zdaniem sprawy czekają zbyt długo, by znaleźć się na sądowej wokandzie.
Gdyby nie media, ludzie są bezbronni, bez szans. Wyroki, które zapadają, to wszystko idzie na niekorzyść ludzi. Znowu ludziom grożą eksmisje.
Za co? Za co? Pytam za co?
Jolanta Rotko, jej matka i inni lokatorzy liczą na sprawne działanie prokuratury. Po naszej interwencji sprawą zainteresował się także Rzecznik Praw Obywatelskich.
Ze względu na wiele informacji prasowych, które się ukazały, obowiązkiem rzecznika jest podejmowanie takich spraw właśnie z urzędu i w kontekście naszych wielu, wieloletnich działań kierowanych do różnych ministrów będziemy chcieli sprawdzić, czy nie doszło do nadużyć.
Biuro Rzecznika obiecało wnikliwie przyjrzeć się sytuacji. To ważne, by tak bulwersujące sprawy nie były zamiatane pod dywan, uważa adwokat Filip Poniewski.
Angażowanie tutaj po stronie mieszkańców Rzecznika Praw Obywatelskich również może przynieść pozytywny wpływ. Tak naprawdę każde zainteresowanie, również samych mieszkańców, również osób, które będą na sali rozpraw, mogą wpłynąć na pozytywny przebieg tego postępowania, ponieważ wówczas no, jednak jest ta wzmożona kontrola, powiedzmy, społeczeństwa.
W przeddzień procesu byłych członków zarządu spółdzielni Sokolnia ta czujność jest niezwykle potrzebna. Prokuratura zarzuca im między innymi niegospodarność, nierzetelne prowadzenie rachunków, oszustwa i fałszowanie uchwał. Pomimo to konsekwencje decyzji zarządu nadal dotykają przede wszystkim lokatorów. Marta Janota, Aktualności.
Trzy miesiące aresztu dla podejrzanego o zabójstwo pięćdziesięcioletniego mieszkańca Będzina. Aresztowany trzydziestopięciolatek, zdaniem śledczych, zaatakował swoją ofiarę w sobotni poranek na klatce schodowej jednej z kamienic przy ulicy Modrzejowskiej w Będzinie. Policjanci zatrzymali napastnika po kilkugodzinnej obławie. Do tragedii doszło około ósmej rano w minioną sobotę. Policję wezwało pogotowie powiadomione przez anonimową osobę. Mimo reanimacji pięćdziesięciolatka nie udało się uratować. Poszukiwania zabójcy trwały kilka godzin. Podejrzany wpadł w ręce policji wieczorem tego samego dnia. Wczoraj śledczy z Będzina postawili mu zarzut zabójstwa i złożyli w sądzie wniosek o tymczasowe aresztowanie. Na proces poczeka więc za kratami. Mężczyźnie grozi teraz kara dożywotniego więzienia. Ruszyła największa inwestycja grupy Tauron w Jaworznie. Widać pierwsze efekty budowy bloku energetycznego dziewięćset dziesięć. Stanęły już pierwsze pylony, czyli wysokie na ponad sto metrów klatki schodowe. Równocześnie Tauron kupuje kolejną, trzecią już kopalnię w Brzeszczach. Czy to pozwoli spółce uniezależnić się od węgla z zewnątrz, sprawdzał Łukasz Miąsik.
Klatka schodowa wysoka na sto trzydzieści metrów to jeden z elementów największej inwestycji grupy Tauron. W tej chwili na placu budowy kilkadziesiąt osób. Gdy inwestycja nabierze tempa, ta liczba wzrośnie stukrotnie.
Mamy tutaj do czynienia z obiektami bardzo wysokimi. Chłodnia będzie miała sto osiemdziesiąt metrów wysokości, pylony ponad sto trzydzieści metrów, tak samo kotłownia, a więc zachowanie tutaj odpowiedniej koordynacji podczas montażu konstrukcji stalowej, podczas montażu kotła, Zachowanie przepisów bezpieczeństwa są elementem stanowiącym poważne wyzwanie.
W tej chwili najważniejsze jest bezpieczeństwo na budowie, która ma zapewnić bezpieczeństwo energetyczne dla południa kraju. Blok energetyczny o mocy dziewięciuset dziesięciu megawatów będzie mógł zaopatrzyć w prąd dwa i pół miliona gospodarstw.
Będzie miał najwyższą sprawność, będzie miał największą niezawodność i dzięki temu sytuacje, które się pojawiły w tym roku w zakresie braku energii, nie powinny już mieć miejsca.
Inwestycja niezbędna. Po pierwsze ze względu na coraz bardziej restrykcyjne unijne przepisy dotyczące ochrony środowiska. Po drugie ze względu na stare i wyeksploatowane konstrukcje, które blok dziewięćset dziesięć zastąpi. Duże znaczenie dla energetyki mają nie tylko potężne bloki energetyczne, ale przede wszystkim paliwo. Blok dziewięćset dziesięć to instalacja węglowa. Grupa Tauron posiada już dwie kopalnie w Jaworznie i Libiążu. Podpisano umowę na zakup kolejnej w Brzeszczach.
Zabezpieczenie paliwa na cel realizacji głównego celu Tauron Wytwarzanie, jakim jest produkcja energii i poprawiania efektywności tej produkcji, wydaje się rzeczą naturalną.
Publicystka ekonomiczna Maria Trepińska nie ma wątpliwości. Inwestycja w kopalnię może być opłacalna dla energetyki i być ratunkiem dla branży górniczej, pod jednym warunkiem.
Może być to szansa pod warunkiem, że będzie efekt synergii i zarząd przeprowadzi restrukturyzację tej kopalni oraz doinwestuje ją powiedzmy kwotą ponad dwieście milionów złotych. To jest szansa.
Władze Tauronu doskonale wiedzą, że w małopolską kopalnię trzeba zainwestować. Kwota, o której mówią eksperci, jest zaledwie promilem kosztów planowanych na inwestycje spółki.
Program inwestycyjny, który Grupa Tauron ma zaplanowany na najbliższe pięć lat, wynosi ponad trzydzieści siedem miliardów złotych. W związku z tym kwota dwieście milionów, czy nawet nieco większa, nie powinna stanowić specjalnego problemu dla Tauronu.
Plan Tauronu zakłada, że w momencie, kiedy największa inwestycja spółki będzie wytwarzać prąd dla mieszkańców Śląska, małopolska kopalnia będzie już rentownym dostawcą węgla do jego produkcji. Łukasz Miąsik, Aktualności.
W ostatnich latach do jednostek Straży Pożarnej w województwie śląskim trafił sprzęt i wyposażenie za ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. Od kładów przez samochody ratowniczo-gaśnicze po amfibie. To nie tylko unowocześnienie sprzętu, ale też uzupełnienie sprzętowych braków. Dziś w Mysłowicach podsumowano projekty, które pozwoliły na inwestycje. Relacja Tomasza Niecia.
Brynicę na granicy Sosnowca i Katowic trudno dziś nazwać czystą rzeką. Powód: rozlana ropa. Z takimi i takimi zagrożeniami śląscy strażacy będą teraz mogli walczyć skuteczniej.
Najczęściej na, na początku zabezpieczamy miejsce akcji, rozpoznajemy daną substancję, no i wybieramy sposób, technikę prowadzenia działań.
Łatwiej z nowym sprzętem, a ten trafił właśnie do strażaków w całym regionie. Koszt ponad dwadzieścia trzy miliony złotych, w większości to środki unijne. Lista sprzętu bardzo długa, to co widać, to zaledwie jego część.
Może nie brakowało, tylko nie było nas stać na wymianę tego sprzętu.
W głównej mierze to były samochody ratownictwa chemicznego ciężkie. To jest samochód, który kosztuje dwa i pół miliona złotych. Obsługuje też teren niejednego powiatu.
I przydaje się właściwie codziennie, zwłaszcza na drogach. Na wyposażeniu nie było jednak na przykład takiego wozu dla grupy ratownictwa wysokościowego, bo choć strażacy radzą sobie niemal wszędzie, nawet ściągając niedoszłych samobójców z wysokości, to jednak do tej pory nie wszędzie mogli dojechać.
To jest samochód lekki i skład osobowy i sprzęt, który na nim się znajduje, pozwala rozpocząć akcję w każdym miejscu, niezależnie czy to jest jakiś wysoki obiekt, czy głęboki.
Sprzęt wycofywany nie trafi do muzeum.
To są normalne samochody ratowniczo-gaśnicze, które jednak podlegają pewnej rotacji, ale w konsekwencji tej rotacji część tego sprzętu trafia do ochotniczych straży pożarnych, bo my go jeszcze nie wyeksploatowujemy do końca. Strażacy ochotnicy ze złotymi rączkami jeszcze potrafią go wiele lat eksploatować.
Zarówno dla zawodowych, jak i ochotników to dobra informacja. Jak mówią, im lepszy sprzęt, tym większa skuteczność w akcji. Tomasz Nieć, Aktualności.
Zdobywali najwyższe szczyty górskie. Odeszli przed czasem. Żaden nie ma grobu na polskiej ziemi. Od dziś tragicznie zmarli himalaiści ze Śląska mają swój własny pomnik. Osiem nazwisk. Tyle osób zginęło w najwyższych górach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Ostatnich dwóch himalaistów dwa lata temu.
Tak akurat się składa, że wszystkie te osoby znałem osobiście, także no oczywiście z jednymi byłem bardziej w zażyłych stosunkach, z innymi mniej. No najbardziej to mi zawsze szkoda i, i ubolewam i nie mogę się pogodzić z faktem, że Jurek Kukuczka zginął. Był niesamowitym człowiekiem, świetnym himalaistą o wyjątkowo e, inteligencji skierowanej na góry, także no ale niestety pech, pech.
Tutaj wiele z nich znałem, nawet nie zawsze osobiście, ale chociażby przez materiały od ojca, które posiadam, którymi się w jakiś sposób opiekuję i przez to docieram do różnych himalajskich historii.
Takie są góry. Alpinizm to sport jednak niebezpieczny i zresztą to, że on jest niebezpieczny, jest jednym z czynników, który tworzy tą istotę alpinizmu. Po prostu góry to, są, to jest pewne wyzwanie, na to wyzwanie odpowiadają rozmaici ludzie w rozmaity sposób i czasami płacą za to najwyższą cenę.
A na koniec kamera, akcja. Zaglądamy na plan filmu Miłość w mieście ogrodów w reżyserii Ingmara Wilkista i Adama Sikory. To uniwersalna opowieść o miłości osadzona w Katowicach przyszłości. W głównych rolach zobaczymy Urszulę Grabowską, Ireneusza Czopa i Michalinę Olszańską. Maciej Poloczek w tym filmie nie zagra, ale pojawił się na planie.
Miłość, taniec i Śląsk, jakiego nie znamy.
Czyli Miłość w mieście ogrodów. W jednej z głównych ról debiutantka Michalina Olszańska.
Dla mnie to jest ważny film, ponieważ właściwie casting wygrałam cztery lata temu i była to pierwsza rola, jaką dostałam. Także no jest bardzo rodzinnie i sympatycznie.
Film opowiada historię mężczyzny w średnim wieku, który ma poukładane życie, ale pewnego dnia poznaje młodą baletnicę. Ten moment zmienia życie jego i jego rodziny.
Główną osią jest historia o miłości, dosyć trudnej, bolesnej miłości, ale w tle, w tle, ale bardzo ważnym, aktywnym tle tak są Katowice, te bardzo współczesne, modern Katowice.
Katowice przyszłości. Zdjęcia do filmu realizowane są także w Bytomiu, Chorzowie i Wiśle.
Jest i miejsce ważne, i, i opowieść ważna. Do tego trudno jest wyrwać opowieść z, z miejsca. To znaczy, my potrzebujemy kontekstu, potrzebujemy korzeni.
Prace nad filmem rozpoczęły się ponad dwa lata temu i obraz miał być dawno gotowy. Niestety pojawiły się problemy, a w międzyczasie radykalnie zmieniła się obsada.
O historii powstawania tego filmu można by nakręcić film dokumentalny, ale najważniejsze jest to, że pracujemy i już jesteśmy bliscy zakończenia.
Koniec zdjęć jeszcze w tym roku. Jeżeli teraz wszystko pójdzie zgodnie z planem, Miłość w mieście ogrodów na ekranach pojawi się w przyszłym roku. Maciej Poloczek, Aktualności.
Zaproszeniem do kina kończymy aktualności, ale mam dla Państwa jeszcze jedno zaproszenie na sport, który przedstawi za chwilę Olga Rybicka. Ja już kłaniam się, życzę spokojnej nocy. Do zobaczenia.